Cześć wszystkim. Nie sądziłam, że kiedykolwiek będę dodawała, publikowała taki film przed 1000 ludzi, ale zdecydowałam się, że jednak dodam taki film, ponieważ po pierwsze to będzie trochę przestroga dla innych, a po drugie samo życie. Zaczynamy. Dziś już troszeczkę lepiej się czuję, więc postanowiłam, że nagram, opublikuję, nie będę nic kombinować, po prostu film siedzony, gadany. Opowiem Wam, co się wydarzyło przez mój ostatni tydzień. Dzisiaj jest niedziela. W poniedziałek zaprowadziłam Adama pierwszy raz po tygodniowej chorobie do przedszkola. I kiedy odbierałam go w poniedziałek, wydawał mi się taki dziwny. Nie chciał jeść, nie chciał się bawić, nie chciał pić i po kilku godzinach zwymiotował. Zwymiotował raz, później drugi, później trzeci, później dostał wysokiej temperatury, więc już pomyślałam, ok, poszedł jeden dzień do przedszkola i pewnie znowu coś przyniósł. Zaczęło się objawiać tym, że z nocy z poniedziałku na wtorek nie przespał północy, totalnie. Płakał, bolało go strasznie gardło, strasznie ładował paluszki do buzi, więc wiedziałam, że gardło go boli i był strasznie rozdrażniony. Więc podałam mu leki przeciwbólowe, podałam mu leki na zbicie gorączki też i czekałam, jak to się rozwinie. Tej nocy jeszcze zwymiotował raz dodatkowo i później następnego dnia cały dzień był marudny, płakał, nie był po prostu sobą. Ja muszę jeszcze dodać, że we wtorek to była kulminacja mojego zapalenia zatok. Ból był nie do zniesienia, nie mogłam ruszyć głową w ten sposób, musiałam się cała odwracać. A kiedy spojrzałam w dół w ten sposób, ból był taki, gdyby ktoś po prostu walił mnie młotem po głowie i nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, bo nie mogłam już wytrzymać. I jednocześnie w tym samym czasie Adam był chory. Więc we wtorek zadzwoniłam do lekarza na e-konsultację, poprosiłam po prostu o antybiotyk, bo powiedziałam, że już od kilku dobrych dni biorę paracet i ibuprom zatoki i nic nie pomaga, więc wydaje mi się, że pomoże tylko antybiotyk. Więc dostałam, udało się, zaczęłam antybiotykoterapię we wtorek. No i impreza dalej trwała. Z wtorku na środę Adam przespał 45 minut w nocy.
Dokładnie 45 minut. Płakał, był rozdrażniony, nie chciał pić, nie chciał jeść, cały czas, że gardełko boli. Ja nie wiedziałam tak naprawdę, co robić, więc szybko do lekarza. Zbadali mu krew, pobrali mu krew z paluszka, powiedzieli, że no jest wirus, że antybiotyku na gardło nie dostanie, bo ja myślałam, że to może ucho, że może angina. Powiedzieli, że to wirus i mam czekać, kiedy minie i podawać mu tylko leki przeciwbólowe. Więc tak też robiłam. Z tym, że w czwartek ja myślałam, że umieram. Nigdy wcześniej nie umierałam, co prawda, więc nie wiem, jakie to uczucie, ale no, myślałam, że to już jest mój koniec. Dostałam tak wysokiej gorączki i bólu pleców, głównie pleców, więc myślałam, że może mam zapalenie płuc, że może to jest COVID. Wysokości gorączka dochodząca, dobijająca 40 stopni, 39,8 dokładnie. Padłam na podłogę, zadzwoniłam szybko po Maćka, nie byłam w stanie ruszyć palcem, co dopiero zająć się dzieckiem. Więc chwała mu za to, że pomaga i teraz, kiedy nie pracuję w wolnych chwilach, po prostu zajmuję się Adamem <coughs> i pomaga. To jest ogromna pomoc. No ale co tu robić? Nie mogę oddychać, boli mnie wszystko, dosłownie boli mnie wszystko. 40 stopni gorączki, tu zatoki, więc myślę, może antybiotyk, może alergia na antybiotyk. Mówię, może COVID, więc zrobiłam test, no COVID wyszedł, test wyszedł negatywny. No i tak, z czwartku na piątek w nocy strasznie swędziały mnie dłonie, obudziłam się, zobaczyłam kilka kropek. Mówię, oho, to jest pewnie to samo, co miał Adaś. Oprócz kropek ból gardła taki, że w życiu, naprawdę przez 30 lat życia nie miałam takiego bólu gardła. Gdy zajrzałam do środka, co tam się dzieje, to się przeraziłam. Całe podniebienie, całe gardło, łącznie z językiem, pokryte bąblami, pęcherzami. To wszystko, wiecie, pękało, taki nieprzyjemny zapach. To nie była ropa, tylko to był właśnie taki płyn, więc to ból nie do zniesienia, więc nie dziwię się dziecku i nie dziwię się teraz, że on tak strasznie płakał. No więc włączyłam leki przeciwbólowe, wiedząc, że nie ma co iść do lekarza, bo pewnie to jest to samo i powiedzą mi, że to jest wirus. Zaczęłam czytać i okazało się właśnie, że to jest bostonka. I kiedy Adaś już powolutku zaczął do siebie dochodzić, ja Kiedy miałam kilka kropek, jeszcze było ok. Tego samego dnia pod wieczór wysypało mnie totalnie, miałam wysypane całe dłonie i zaczął się świąd. Świąd tak mnie swędziało okrutnie, że odchodziłam od zmysłów, nie wiedziałam, co mam ze sobą robić, bo po prostu ręce, dłonie i stopy, bo na stopach też mnie obsypało, swędziało mnie do tego stopnia, że no odchodziłam od zmysłów. Czytałam, że nie wolno tego drapać, a u dorosłych objawy są takie same, ale człowiek dorosły, starszy już przychodzi zupełnie inaczej niż dziecko, bo Adaś był obsypany cały, bo kiedy skończyła się gorączka, następnego dnia obsypało mu rączki i nóżki i on tak jakby nie zainteresował się w ogóle tym. Nie przeszkadzało mu to, nie drapał tego, więc dla niego ta wysypka była niczym tak naprawdę, kiedy ja walczyłam ze sobą, żeby czegoś <laughs> nie zrobić. Świąd nie do opisania. Następnego dnia, czyli wczoraj, świąd przerodził się w okropny ból, ból nie do opisania. Powiem Wam, że gdyby zaproponowali mi, żebym sobie wybrała, czy chcę mieć jeszcze raz ten ból, czy rodzić, to nie wiem, czy nie wolałabym rodzić jeszcze raz. Gdybym miała Wam porównać, każdy z Was się kiedykolwiek w życiu sparzył, tak? Oparzył sobie czy rękę, czy cokolwiek innego, to wyobraźcie sobie, że wkładają Wam ręce, dłonie i stopy do wrzącego oleju. To było takie uczucie, ja po prostu płonęłam. Ja nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, nie mogłam chodzić, no bo wiadomo, podbicie stopy pokryte po prostu, to nie były pęcherze z wodą, to były płaskie, płaskie chrosty, które zaraz Wam pokażę. Ale to było straszne. To po prostu to było coś nie do opisania. I dzisiaj ten ból trochę przejawił się, przerodził się w taki ból mrowiący. W dalszym ciągu mnie to piecze, ale bardziej mnie też tak mrowi, kiedy usiądziecie sobie na stopie i zdrętwieje Wam ta stopa i później noga, czy jakaś inna kończyna i podnosicie się i wtedy ciało Wam przychodzi do siebie. To właśnie takie mrowienie jest teraz cały czas. I oczywiście mam zawalony cały nos tutaj w pęcherzach, te pęcherze cały czas pękają, sączy się ten płyn, strupy się robią, więc w uszach to samo.
Nie mam pojęcia, kiedy to przejdzie. Czytałam, że od 7 do 10 dni <clears throat> ta choroba trwa. U mnie dopiero jest ten etap, kiedy te pęcherze już powoli, jutro mam nadzieję, że zaczną ostygać. I później zależy, jakie stadium jest choroby, ale no jeżeli ktoś źle bardzo to znosi, to wtedy skóra może odchodzić płatami, a na samym już końcu, ale to dopiero po miesiącu, mogą też zejść paznokcie. I ja jestem prawie pewna, że przynajmniej te trzy mi zejdą, bo w tej chwili, kiedy ja już dotykam, to ja nie czuję po prostu paznokci. Ja nic nie czuję, kiedy dotykam tutaj. Więc mam nadzieję, że no, <laughs> paznokcie mi nie zejdą, ale niestety to nie jest uniknione. Tutaj też mam na kostce. Tu akurat były takie wielkie, obleśne pęcherze. I chciałam powiedzieć, zanim Wam pokażę na samym końcu, jak to wygląda, żebyście uważali, żebyście dbali, żebyście robili, co możecie, bo oczywiście gdyby człowiek chciał być bezpieczny, to w ogóle nie wyszedłby z domu i nie mógłby z nikim się spotkać i nic zrobić, bo bałby się, że zachoruje. To jest po prostu no, niemożliwe, trzeba funkcjonować i trzeba żyć. Ale to, co możemy, żeby robić, co po prostu w naszej mocy, żebyśmy dbali o odporność, bo to jest najważniejsze. Ja w tym momencie, moja odporność to jest zero. Ja, pamiętacie, 2 tygodnie temu straszny kaszel, nie mogłam przyjść do siebie, później zatoki, teraz bostonka, więc ja nie mam odporności wcale i po prostu to, co mały przynosi z przedszkola, ja mam dokładnie to samo. Więc o ile dzieci przechodzą to lżej i szybciej, tak no my starsi strasznie się męczymy i też nie polecam naprawdę chorego dziecka dać pod opiekę osób starszych, jakiejś na przykład starszej babci, kiedy wiadomo, trzeba pracować, iść do pracy i nie macie co z dzieckiem zrobić, no bo wiadomo, że przedszkole nie przyjmie takiego chorego dziecka, ale dla osób starszych w podeszłym wieku czy osób z przewlekłymi chorobami, ta choroba może zakończyć się też śmiertelnie, bo nie każdy sobie poradzi, to jest paskudna choroba i organizm na przykład może sobie z czymś takim nie poradzić niestety. Skóra cały czas, dłonie, stopy są spuchnięte, są na stopach już zaczęła mi schodzić powoli skóra, to wygląda obleśnie, ale pokażę Wam może kiedy to zobaczycie, jak obleśne to jest, to Weźmiecie się za zdrowe jedzenie, za jakieś suplementy, za zdrowy tryb życia, bo naprawdę to jest ważne. I ja już sobie obiecałam i pamiętacie, jak pierdzieliłam, że zdrowe jedzenie, zdrowy tryb życia, że chcę to, to i to, a nigdy nie mogłam się do tego zabrać. Także teraz to po prostu szczęście w nieszczęściu, że no mam tą chorobę, ale po prostu otworzyłam oczy i zdałam sobie sprawę, na co swoją energię, swój czas mam, w którym kierunku mam kierować i co mam ze swoim życiem robić, bo życie jest naprawdę kruche. A tutaj ten fiolet to jest ten fiolet, wiecie, nie pamiętam tej nazwy, posmarowałam sobie, no bo miało ulżyć podobno, ale nie pomogło wcale. Pomógł mi troszkę wieczorem, kiedy już tak cierpiałam i kiedy wyłam do poduszki Ibuprom Speed. Jest coś takiego, Ibuprom, zaraz, zaraz sprawdzę, Wam napiszę, obyście nie mieli nigdy tej choroby. To mi pomogło, żaden paracetamol, żadne inne nie dawało sobie rady. Także teraz pokażę Wam, jak wygląda moja twarz, jak wyglądają moje dłonie i jak wyglądają podbicia moich stóp. Mam nadzieję, że wyciągnęliście chociaż coś dobrego z tego filmu. Wiem, że ten film będzie naprawdę taką pożywką dla moich hejterów i dla nich ten film będzie czymś, co może ich ucieszy. W każdym razie i tak zdecydowałam się, żeby dodać i żebyście naprawdę uważali na siebie. Nie dodaję tego filmu po to, żebyście mi pisali, jaka to jestem biedna i jak żałujecie, że coś takiego mi się przytrafiło. Ja sama siebie żałuję i z takich właśnie sytuacji, z cierpienia trzeba zawsze wynieść coś pozytywnego i mam nadzieję, że ja w końcu też coś zmienię. Także tyle z mojej strony. Idę się też położyć, bo Adaś zasnął, a później, jeżeli mi się uda, to zedytuję ten film, chociaż jedyne ukojenie, jakie mi przynosi, to wsadzenie dłoni pod lodowatą wodę i wtedy przez kilka minut mam spokój, więc w taki sposób będę mogła chyba zedytować film, bo inaczej nie wiem, jak miałabym to zrobić. No, także trzymajcie się ciepło I do następnego. Pa!